Witam Was w dzisiejszym odcinku. Jest to bardzo małe mieszkanie. Ma niecałe 40 metrów kwadratowe i kupili to właśnie takie trochę flipper, chyba tak się nazywa w Polsce, słyszałam. I właśnie zrobili tak, że zauważcie, tutaj nie ma żadnych tapet. To jest w ogóle coś niesamowitego w Niemczech, dlatego że wszędzie zawsze są jakieś tapety, brzydko to wygląda, ale też tak się wynajmie dobrze mieszkanie, ale tym razem zrobili gładkie ściany, to też jest bardzo coś wyjątkowego. I 40 metrów kwadratowych, jak wrzucili mieszkanie pod wynajem do internetu, to w godzinę było 50 zapytań, że chcą mieszkać tutaj ludzie. To jest dwupokojowe mieszkanie, ale niecałe 40 metrów kwadratowe. I od razu tutaj kilometr albo dwa jest pociąg, dlatego prawdopodobnie też, bo to jest taka dobra lokalizacja, było tak dużo zapytań o to mieszkanie, że nawet podnieśli czynsz. Zaraz się zapytamy, ile tutaj czynszu jest za to Kaltmiete, bo naprawdę mieszkanie jest bardzo drogie, jak na niecałe 40 metrów kwadratowych, dlatego właśnie, bo lokalizacja jest naprawdę bardzo dobra. No i gładkie ściany. A i tutaj też będzie kuchnia włożona, czyli właściciel, który kupił to mieszkanie, kupił też kuchnię i za to kuchnię miesięcznie będzie brał też pieniądze, około 50 euro. I ogólnie 520 euro miesięcznie jest czynsz. Także bardzo fajnie. I dopłata do tej nieruchomości wychodzi, brutto wychodzi około 120 euro mimo to, dlatego że po prostu kredyt jest, rata miesięczna jest po prostu delikatnie większa, ale to jest wszystko, 120 euro miesięcznie i więcej już ten właśnie właściciel nie będzie płacił, tak? Czyli tak naprawdę właśnie i za kuchnię weźmie, i za metr kwadratowy weźmie, więc wow, super.
A, okej, czyli okno będzie zmienione, czyli to będzie właśnie zamienione, to będzie właśnie wymienione to okno i ogólnie ten cały remont 12 tysięcy, całego tego mieszkania 12 tysięcy euro kosztuje około. Także myślę, że dobrze. I oczywiście może sobie klient to odprowadzić od podatku. Kochani, właśnie byliśmy dzisiaj w mieszkaniu w Mönchengladbach. Bardzo malutkie mieszkanko, ale dużo Rendite. I właśnie dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, co to jest Rendite i w ogóle jak to się wylicza i dlaczego to jest takie ważne i dlaczego cały czas o tym mówimy. A mianowicie w ogóle każdy inwestor, to jest normalne, jeżeli inwestuje swoje pieniądze, no to liczy, prawda, ile ma z tego zysku. W ostatnich odcinkach opowiadałam Wam, że w Niemczech troszeczkę inaczej liczą, jak wyliczany jest zysk tego wszystkiego, że na początku nie musi to być od razu plus, że nie tak bardzo jednak się liczy na zasadzie, kiedy mi się zwróci mój wkład własny. Oczywiście też jest do tego wyliczenie i zaraz Wam pokażę, jak to się liczy. Nie wiem, czy jest tak samo w Polsce, ale pokażę Wam, jak to wygląda tutaj. Jednak bardziej patrzą na... Bo są dwa wyliczenia. Jedno jest wyliczenie faktor, a drugie Rendite. I oczywiście, że w różnych sytuacjach patrzymy też na ten faktor, ale zazwyczaj jednak liczymy Rendite, czyli właśnie ten zysk, ten procent w ciągu roku, jaki uzyskujemy, czy ta nieruchomość jest dobra, czy ona jest jednak słaba, czy mam dobry ten czynsz, czy dobra była suma tego kredytu. Dlatego pokażę Wam, jak to się liczy. Bardzo ważne jest do powiedzenia to, że ten faktor to właśnie jest na zasadzie liczymy, kiedy mniej więcej za ile lat spłaci mi się kredyt dzięki temu czynszu, który mam na czysto, zimny czynsz, czyli Kaltmiete. To znaczy, bierzemy sumę kosztu tego domu lub mieszkania, tej nieruchomości, suma, podzielić na Kaltmiete roczną, to znaczy właśnie ten czynsz, który w ciągu roku dostaję na zimno, bez tych kosztów dodatkowych. Czyli suma kupna nieruchomości podzielić na roczny czynsz na zimno, który dostaję. I wtedy właśnie wychodzi mi na przykład, w tym przykładzie, który Wam tutaj podam, wychodzi na przykład właśnie 23 lata niecałe. Czyli za 23 lata, jeżeli taki czynsz mi zostanie, właśnie moja nieruchomość będzie spłacana dzięki temu czynszowi. Ok?
Wiadomo, że to się i tak zmienia, ponieważ czynsz się podnosi co 3 lata, ponieważ od czasu do czasu sprzedajemy wcześniej tą nieruchomość, albo na przykład właśnie szybciej ją spłacamy, dlatego, a może przez rok czasu nie będziemy mieć w ogóle ją wynajętą, więc różnie to bywa, prawda? Dlatego ten faktor inwestorzy nie zawsze liczą, bo i tak zawsze plany są inne. Ale żebyście wiedzieli, że takie coś jest. I żeby teraz właśnie policzyć Rendite na zasadzie, ile ja mam procent w ciągu roku właśnie, tak jakby można powiedzieć, tego zysku, tak? Tak jak na przykład wkładamy pieniądze w jakieś giełdy, to wtedy mamy odwrotną sytuację, a mianowicie roczny czynsz, Kaltmiete, czyli roczny czynsz na zimno, podzielić na sumę kupna nieruchomości, którą kupiłem, razy 100, no bo wiadomo, musimy wziąć to na procenty. I wtedy, tak jak tu w przykładzie macie, że wychodzi nam na przykład właśnie 4,5%. I z tym Rendite to jest tak, że zazwyczaj inwestorzy, jak ktoś do mnie zadzwoni, ktoś, kto się zna na nieruchomościach, ktoś, kto już ma więcej tych nieruchomości, to dzwoni do mnie i pyta tylko o jedno. Czy masz nieruchomość, która ma 5% Rendite? Zazwyczaj nie pytają się, jakie miejsce, gdzie to jest, ile kosztuje, ile trzeba mieć wkład własny, tylko zazwyczaj pytają się właśnie tylko o Rendite. Tak samo jeżeli nasz deweloper właśnie współpracuje z maklerami, zadzwoni do niego makler i mówi mu, no mamy nieruchomość do sprzedania, chcecie od nas odkupić, to ten inwestor też się pierwsze co pyta, to jaka jest Rendite. Tylko o to się pyta. Ale wiadomo, że to po czasie wejdzie. Jak już ktoś ma więcej tych nieruchomości, to wtedy już łatwiej to zrozumieć, łatwiej to wyliczać i wtedy łatwiej też o tym częściej myśleć. Na pierwszej nieruchomości oczywiście nie jest to takie proste to wszystko, dlatego właśnie macie mnie, dlatego ja Wam to wszystko wyliczę, znajdę, popatrzę i też zależne jest od jakiej lokalizacji po prostu, czy ta Rendite tutaj jest akurat 4% super, czy na przykład w Monachium 4% to jest bardzo źle, więc to też zależy, no oczywiście jest od lokalizacji, to też jest bardzo ważne. Ale zazwyczaj jak już jest 4%, to już jest ok, 5% to już jest bardzo dobrze. I teraz jak liczymy właśnie ten wkład własny? To jest też bardzo ważne do powiedzenia i w tym momencie chciałabym, żebyście przeszli do mojego ostatniego odcinka właśnie o tym Hebel Effect, czyli Leverage Effect i tam też jest powiedziane, dlaczego właśnie jest lepiej brać kredyty, dlaczego na tym się lepiej wychodzi. I wtedy zrozumiecie teraz, co mówię, a mianowicie jak rozumujemy nasz wkład własny. Obojętny teraz, czy to jest to tylko ten Nebenkosten, czyli dodatkowe koszta, notariusz, księga wieczysta, czy to jest na przykład wkład własny, gdzie kredyt idzie troszeczkę w dół, To jak liczymy w ciągu roku procent na to, jak patrzymy na swój wkład własny, czyli tak jakby kiedy go możemy zwrócić, ile to jest procent w ciągu roku, na takiej zasadzie, że biorę pod uwagę mój wkład własny, to wtedy liczymy, uwaga, bardzo ważne, na przykład jeżeli byśmy teraz to porównali sobie z książeczką oszczędnościową, na przykład jeżeli dajemy na to teraz 14 tysięcy, w tym przykładzie 14 tysięcy euro dam mojego wkładu własnego, to ile ja będę miał za rok procent? Na przykład właśnie 5%, 4%. Ta różnica z tymi giełdami, z tymi szparbuchami i tak dalej, to jest właśnie taka, że ja daję tam 14 tysięcy i mam na przykład 5%. W przypadku nieruchomościach to jest to, że daję 14 tysięcy, ale biorę kredyt, 100% biorę kredytu, na przykład, czyli nie moje pieniądze i mam na tym 50% rocznie. Jak to wyliczamy? A mianowicie roczny czynsz na zimno, który dostajemy, podzielić na wkład własny, czyli na przykład 14 tysięcy i z tego właśnie wychodzi nam suma razy 100 i mamy na przykład 50%. Czyli tak jakby, żeby wyliczyć, uwaga, dokładnie, i teraz jeszcze tak, czyli jeżeli mamy to 50%, prawda, na tym plusie co roku, na moim wkładzie własnym, to muszę też zawsze tak pomyśleć, że aha, jeżeli ja czynszu dostaję 6 tysięcy euro w ciągu roku, to znaczy teoretycznie, że prawie potrzebuję 2 lata do tego, że dzięki czynszom, które dostaję, przez 2 lata odzyskam swój wkład własny, który dałam. Czyli tak jakby, okej, jest kredyt, super, no jest kredyt, ktoś mi to spłaca, ale mimo to właśnie na tym obliczeniu, które obliczamy, czyli czynsz na zimno w ciągu roku, podzielić na wkład własny te 14 tysięcy, jeżeli mam 50%, to liczymy to właśnie na ten nasz wkład własny i tak sobie można to pomyśleć, że aha, to znaczy, że ten czynsz, który ja dostaję 6 tysięcy euro w ciągu roku, przez 2 lata mi się zwróci. Czyli ktoś moje 14 tysięcy mi odda, a kredyt i tak mi dalej będą spłacać i w tym momencie wzbogacam się właśnie na czyichś pieniądzach. I ktoś mi w tym pomaga. Obejrzcie sobie ostatni mój odcinek, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tak, no mój wkład, moja inwestycja na wkład własny do tego, żeby policzyć, ile mam właśnie tę Rendite. Dlatego ważne jest dla Was to, żebyście po prostu przy każdej inwestycji, jeżeli robicie sami, sprawdzać, jaka jest to Rendite. Rendite jest ważna, ale też lokalizacja jest ważna, także oglądajcie moje filmiki. Ja oczywiście również w tym pomagam. Piszcie do mnie, wyliczymy wszystko razem, pomogę Wam z tym. Mamy również nieruchomości na wszystkie kieszenie. Na wszystkie kieszenie. Mamy nieruchomości, które kosztują 100 tysięcy, a mamy też nieruchomości, które kosztują i pół miliona i więcej, więc na wszystkie kieszenie się to uda. Ważne jest, że u nas dostaniesz właśnie Minimum 4% Rendite. To jest bardzo ważne, żeby jednak nie iść w dół, ponieważ często na przykład w Kolonii zdarza się, że te Rendite są jednak poniżej 4%, a pomyślelibyście sobie, że jednak może byłoby to więcej. No nie, bo nieruchomości są bardzo drogie. Dlatego właśnie tutaj trzeba bardzo na to zwracać uwagę i nie zawsze centrum na przykład Kolonii czy Frankfurtu zawsze to musi być dobre. Jeżeli macie swoje też nieruchomości w Niemczech, policzcie sobie, jakie Wy macie Rendite i napiszcie w komentarzu coś o tym właśnie, napiszcie Wasze doświadczenia, czy może nawet macie 6, 7, 8% Rendite, też się takie zdarzają. Także jeżeli macie swoje doświadczenia, wpiszcie w komentarzach, będę bardzo wdzięczna, jeżeli również się podzielicie swoimi doświadczeniami. Proszę o miłe komentarze, mimo to bez żadnych wulgaryzmów, bo też i takie się zdarzają. Także bądźmy wszyscy dla siebie mili. A jak jeszcze jakieś inne interesują Was ciekawe tematy, piszcie w komentarzach. Na pewno będę dalej robiła filmiki i jeszcze jest bardzo dużo terminów o tym. I łapki w górę, łapki w górę, kochani. I bardzo bym chciała, żebyście mnie obserwowali na moim kanale, ponieważ mam bardzo dużo obserwowania mojego kanału. Także jak już oglądacie mój filmik, byłabym bardzo wdzięczna za obserwację, ponieważ wtedy mnie to motywuje robić dalej te filmiki. Bardzo dziękuję i do następnego. Cześć!